I kontynuujemy naszą przygodę. Zakończymy na pustyni. O mało co nie zginęliśmy. Mam nadzieję, że teraz mi pójdzie lepiej. Niestety Husiek wciągnął mnie kurna wjeżdżenie po mieście, bo kurna jakieś problemy tam z grafiką były u niego. Ale teraz póki co idzie w miarę... O, ja pierdolę, kurna. Tego chuja tu jeszcze brakowało. Dobra. O szlak, o szlak, o szlak. No, Jesus Christ, prawie zginąłem. To było głupie. Okej. O, szajse. Mogłem dłużej tam postać. Stanowczo dłużej. Pararararam, parararararara i cholera, to mnie denerwuje takie stanie. Dobra, do czasu, kiedy wlazło. Okej, tyle. Ja pierdolę, to będzie głupie. Nic, stoimy do oporu. Ten pajac się pojawia co chwilę. Mam nadzieję, że tyle nam wystarczy czasu. Cofniemy ile się cholera da. No, kurna, nie schodź z tego. Dobrze. No, aktywuj to szybciej, laska. Nie mamy kurna tyle czasu, żeby się tym zabawiać. What the fuck? No, już?
Już?
Tak nagrywa, możesz wejść i pogadać ze mną.
Zaraz.
Co? Jaką znowu ty chcesz pizzę? Boże, ty jesteś nie na żarty.
To jest chyba jesteś największą.
Bo przez ciebie kurna mało nie zginąłem. Czekaj sekundkę, zaraz ci powiem, bo na razie...
Zrób se cięcie i już.
Cięcie, cięcie, dupcie, dupcie nie cięcie.
Ja wszystko.
No, przyjdzie taki i cholera będzie ludzi denerwował.
Tu święty Dirt.
Czekaj, cofam na full czas. Okej. Ale to jest posrane. Jesus Christ. Dobra, tutaj. I tu musimy postać dłużej. Zesrałem się, cholera jasna, kurno. Ach, dobra, tu mamy. Tam muszę odzyskać jak najwięcej czasu. Czyli tutaj sobie cofniemy sobie czas. Czyli w zasadzie już mogę zacząć cofać. Żeby było w pamięci. Tak. Okej. Tutaj stoimy na upartego ile tylko się da. Wtedy będziemy biegać tutaj w dziesiątkę, cholera jasna. No i git. Dobra, teraz tak cofamy do... O. Zajebiście. Dobra, ty tu cofaj. Pięknie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. No Boże, ale to było posrane. Po prostu nie wierzę. Są zakręcone tu misje, kurna, i to jest może dlatego takiego fajnego w tej grze. Uff. No i super, aktywowały się i teraz czy ja tam mam wrócić, czy chyba tak. Ej, wyjdź z tego.
Okej. Gdzie mi tu cholery jasne przyszłyście, kurna robaczki pierdzielone. O, no na pewno, za wolno latacie. Ha, ha. Nie ma jak dobry komar, kurna śniadanie. Miam, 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 miam. <laughs> Chodź tu, suko. Ej. No i co? No naskakałeś, nie? Przynajmniej taki plus, że sobie podbiję trochę tej punktacji. I może trochę mi się więcej plusów od życiowych dorobi. O, i to będzie taki zajebisty plus. Przydają się takie evenciki malutkie. Na wykończenie, kurna, takich małych mobów. I tym sposobem mogę 3 razy sobie życie odnowić teraz. Zajebiście. Zdychaj, gnoju, w końcu. Dobra, tylko pytanie, gdzie to się cholera uaktywniło? Tutaj się mruga jakiś cień. Oj, oj. A, aha. Jesus Christ, i zmarnowałem wszystkie 3. Okej, to już wiem, po co mi były te robaczki tam. Uff, chociaż tyle. Okej. O!
Okay, I've got all of them now.
No i zajebiście.
It's time to go back. I have to get out of here as soon as possible.
Uha! I teraz trzeba się stąd wynosić.
I wonder if the portal will transport me to where I need to go.
Czy to jest samolocik jakiś? Jakby to był jakiś samolocik.
I don't think that there will be any problems. The portal was probably damaged by the Sky Guards in the human shelter. They have no access to it now. I don't think that they know where you are. They must think that you'll never come back. Defeated expectation. That's good. I like it.
Huch. Zajebiście. W końcu zakończyliśmy naszą podróż, kurna, z tym portalem.
The portal is ready.
Oh, 3 epizody.
It's time to go.
Ładnie, bardzo ładnie. Czy nawet 2, nie pamiętam.
What's going on?
O! Portal się zrobił czerwony i robi...
Oops.
Co się gapisz przez drzwi? What the fuck? Jakiś wibrat. O Boże!
So that's what it looks like. The root of all evil. It looks like an ancient monster. What shall I do now? Sorry, Ayumi.
O, holy shit.
I've never seen anything like that before either. Perfect. Okay, let's see what can be done about it.
Nie troluj mi, ja teraz tu mam kurna poważną walkę z bossem i nie wiem, co się dzieje. Holy fucking shit.
This smell is just unbearable.
No, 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 jedziesz. Jesus Christ, pieprzone gówno.
A Living creature just can't stink like this, no matter how horrible it may look.
Jesus Christ. No jedziesz, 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 jedziesz tą skorupkę, kurna. Fuck, zmarnowałem. Cofaj ten łeb tu. Aha, i to gówno mi daje cofanie czasu. Zajebiście, dobrze wiedzieć. Szybko, szybko. Jedynka. Jest git. Fuck shit. Teraz będzie więcej celi. O, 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 o. No ja pierdzielę. A, czy se atakuje praktycznie gdzie chce. Szlak. Oh, fuck, jest blisko, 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 blisko. No, no, no. Fuck. No, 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 jedziesz, jedziesz, jedziesz. O! Cholera jasna. No i patrzcie, dalej mnie można zaatakować, cholera jasna. O, ja nie mogę, teraz będzie śmierć na miejscu. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Uuu, holy shit. No patrzcie, what the fuck. O, o. I co? O, szlagi, 3 razy takie gówno muszę pokonywać. To jest nienormalne. Jak ja go niby cholera mam pokonać? To pewnie 10 tysięcy razy, kurna, mnie tu... No, zajebiście. Nie widzę tutaj nic pozytywnego w tej walce teraz, oprócz tego, że dostanę w pierdziel jak cholera. Dobra, nie marnujmy, nie marnujmy. I tak zaraz zginę. Fuck. Pieprz się, pieprz. Kurwa. No super, zajebisty początek. Dzięki.
So that's what it looks like. The root of all evil. It looks like an ancient monster. So what shall I do now?
Okej, czyli na boki mogę spokojnie to jakoś pokonać, tak?
Sorry, Ayumi. I've never seen anything like that before either. Perfect.
Dobrze.
Okay, let's see what can be done about it.
Okej, nie udało się. A tak szybciej.
This smell is just unbearable.
Spoko, fajnie. Jest git. I na bok.
A living thing can't stink like this, no matter how horrible it may look.
Jest zajebiście. Dobra, to już mam chyba taktykę na to. Jest zajebiście, jest dobrze. O, pff, a, była kupa. Fuck. Fuck that shit, fuck that shit, nie widzę. No nie, jeszcze mnie zaatakował. Jakim cholera sposobem? To jest cholernie niesprawiedliwe. I to tak cholernie. No nie, nie wierzę, nie wierzę. Pełne życie, kurna, jeszcze mnie tak jedzie, kurna, dużą sukę. Masz, chuju wredny. A u góry się... What the fuck? To jest niesprawiedliwe. To jest cholernie niesprawiedliwe. No, szybko. Oh my god. Pieprzone małe robaczki. Obojętnie jaką tą pizzę zamów. A kurna, czaisz się tu jakbym nie wiem. Oh. Fuck that shit. No nie wierzę. Nie, to jest niesprawiedliwe. Cholera, jakieś gówno totalne, kurna, mnie tu chce zaatakować i pokonać i w ogóle. Tak nie może być. No patrzcie, nie. Jest dobrze. Miejmy nadzieję, że to teraz pokonam. Nie ma łatwo, nie ma uproś, kurna, zaraz ci zjadę tą pieprzoną skorupkę, kurna, zasraną. Totalne gówno. Nie, Ileż można to cholera razy napieprzać? A, głupio ci teraz, co? Zamroziłem cię. Ha! Ha! Nie, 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 nie. Oh my god. Masz wpierdol. Masz wpierdol, zobaczysz. O, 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 jest życie, jest odnowione. O, już niedużo, już niedużo, już niedużo. Jeszcze ci to pojadę, kurna, i tyle będzie z twojego, kurna, atakowania. Jest, super. Jest, schowane. Schowaj sobie w dupę, kurna. Pieprzony wibrator, kurna, z dużą czerwoną główką.
Masz wpierdol. O, proszę cię bardzo. Ha, no i co teraz, cwaniaku? Nie masz czym rzucać, tak? Aj. No nie musisz mieć czym rzucać. Na bok. A tak? Pierdzielone małe kurna skunksy. Zasrane. Nie, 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 ale szybko odnowienie życia. Nie! Fuck bitch. Szybko atak, kurna znienacka. Jedziesz gównem. Oh! Nie ma łatwo, nie ma uproś, nie ma, kurna będzie wpierdol. Szlak. Czemu ta kamera mi się tak cholernie przestawia? No jeszcze raz, pewnie. O, masz, gnoju, kurna. No, ostatni raz, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ja tu czekam. O, proszę bardzo, wpierdol na dzień dobry. Kurna i do widzenia, o. No, czemu ty żyjesz? O, ja jebie. Cię, kurna, masz, o, dostałeś w oko, kurwa. Po cholerę tu w ogóle przychodził.
Everything is in order now. Okay, let's keep our fingers crossed.
No. Dziękuję, już mogę stąd spieprzać.
The next stop is the Sky Islands.
Lecimy na magiczną wyspę latających wysep. O Boże, ciężki odcinek to był, ale się udało. Uch.
Wow, the Sky Islands.
Wow. Strój mi się zmienił.
Everything here is covered with flying corals. They might be holding the whole land up in the air. Amazing.
Amazing. Bla, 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 bla. Dobra, i tym oto no, zakończeniem kończymy odcinek. Także dziękuję, do zobaczenia. Było miło. Jeżeli się spodobało, proszę kliknąć, skomentować. Jeżeli się nie spodobało, to spieprzaj. Dziękuję, nie wiem po co włączałeś film. No i tyle z mojej strony. Także do zobaczenia w kolejnej części fantastycznej gry. Strasznie mi się podoba. I mam nadzieję, że następnym razem skopiemy więcej dup, kurna, i będzie ogólnie fajnie. Także jeżeli chcecie oglądać cycki, to już niebawem będzie kolejny odcinek. No i do zobaczenia wszystkim. Bye, bye, bye.